Understand this decision.
Ciąg dalszy, bo tego fiuta się nie da po prostu dać. Alan jakoś robił.
Ooh, brutal impact into the corner.
No nie pamiętasz, jak wyeliminowałeś się
Back and forth, counter after counter.
raz. A w ambulansie co było?
Hanging on for dear life here. If both feet touch the floor, you're eliminated.
Jest. Udało mi się wygrać dzisiejszy odcinek.
Here is your winner, Ewing E.
W kolejnym odcinku będzie Battle Royale albo Royal Rumble na dwadzieścia osób.
Grabbing the win in this one is a serious accomplishment. This victory is exactly the kind of statement I knew he wanted to make here. This was a message from him to the entire W W E Universe.
Więc oglądajcie w kolejnym odcinku. Losowe będą, ale my sobie wybierzemy nie losowego typka, tylko wezmę sobie może Bruce Lee albo Rocky Balboa. No i zaraz zobaczycie na kanale później albo nawet dzisiaj. To tyle.